Dzień dobry Państwu. Kłaniam się nisko z miejsca, gdzie Bałtyk szepcze do ucha średniowiecznym murom, a cyfrowa przyszłość miesza się z zapachem palonego drzewa i marcepanu. Jestem w Tallinie, w mieście, które wygląda, jakby wczoraj opuścili kupcy Hanzy, zostawiając klucze pod wycieraczką. To tutaj, na tych brukowych uliczkach, zima nie jest tylko porą roku, jest scenografią. Za moimi plecami jest jedno z najbardziej zachwycających średniowiecznych miast Europy. Ale niech was nie zwiedzie ten sielankowy obraz. Pod tą warstwą śniegu i gotyku pulsuje serce cyfrowego mocarstwa. Zapraszam was na spacer po górnym i dolnym mieście. Zobaczymy, gdzie duńscy królowie tracili głowy, gdzie handlowano solą i gdzie dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, pije się najlepszego grzańca. Ruszajmy! Na pewno wiesz, że w Tallinie mieszkałem przez około cztery miesiące. No i teraz właśnie zimą przyjechałem sobie pooglądać to miasto. Chodząc po mieście, postanowiłem nagrać taki odcinek historyczny, ponieważ sam chciałem dowiedzieć się i poszukać informacji na temat tego przepięknego miasta. Pierwsze ślady ludzi na terenie dzisiejszego Tallina archeolodzy datują nawet na pięć tysięcy lat temu. Byli to łowcy i rybacy, którzy po prostu korzystali z mórz i lasów. Prawdziwa historia miasta zaczyna się jednak dopiero około jedenastego wieku, gdzie na wzgórzu Toompea powstaje pierwsza twierdza, kontrolująca ważny szlak handlowy pomiędzy Skandynawią a Rusią. W wieku trzynastym w grę wchodzi waleczny król Danii i zakon krzyżacki, który w ramach północnych krucjat podporządkowuje sobie północną Estonię. W tysiąc dwieście dziewiętnastym roku Duńczycy zdobywają tutejszą twierdzę, a legendarny moment bitwy opisuje opowieść o czerwonej fladze z białym krzyżem, która miała spaść z nieba i dać właśnie Duńczykom zwycięstwo. Miasto nosiło kiedyś niemiecką nazwę Reval i szybko stało się jednym z najważniejszych portów w tej części Bałtyku. W tysiąc dwieście czterdziestym ósmym roku otrzymało lubeckie prawa miejskie, co w praktyce oznaczało wejście do świata bogatych miast handlowych i samorządu kupieckiego ułożonego według niemieckiego wzoru. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym roku Reval dołączył do Hanzy, potężnego związku kupieckich miast północnej Europy. Od tego momentu miasto żyje handlem, żeglugą, magazynami pełnych towarów z całego Bałtyku. Przez kolejne stulecia to teren, o który biją się Dania, Zakon, Szwecja i Rosja, a miasto zmienia zwierzchników, ale zachowuje swoje kupieckie D N A i charakter portu.
Dawny Tallinn, czyli Reval, był przede wszystkim miastem handlowym, portem, gdzie przeładowywano futra, zboże, drewno i sól płynące między wschodem a zachodem. Mury miejskie, brama, baszt to wszystko miało chronić bogactwo, które rodziło się z cła, magazynów i kredytów kupieckich. W czasach Imperium Rosyjskiego i później Z S R R miasto nabierało także funkcję przemysłową i militarną, stając się ważnym portem i ośrodkiem administracyjnym regionu. Po odzyskaniu niepodległości Estonii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Tallinn szybko przeobraził się w stolicę nowoczesnego państwa cyfrowego, łącząc funkcję ośrodka administracyjnego, I T, kultury i turystyki. Z miasta otoczonego murami wyrasta stopniowo trójwarstwowy organizm. Średniowieczna starówka na wzgórzu, dziewiętnastowieczne dzielnice drewniane wokół i współczesne miasto szklanych biurowców dalej od murów. Mimo wojen, okupacji i bombardowań historyczne centrum zachowało swój spójny średniowieczny układ. To jedna z najlepiej zachowanych gotyckich starówek w Europie Północnej. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku widać inną falę zmian. Dawne fabryki i magazyny w takich miastach jak Kalamaja, Telliskivi czy Noblessner zamieniają się w dzielnice kreatywne, galerie, restauracje i lofty. Równocześnie miasto buduje swój wizerunek intelektualnej, ekologicznej stolicy stawiającej na innowacje, konferencje i turystykę miejską przez cały rok. Tallinn to jedno z nielicznych miejsc, gdzie średniowieczny ratusz, brukowe uliczki i mury obronne stoją dosłownie kilka minut spacerem od byłych hal stoczniowych i hipsterskich kawiarni i galerii sztuki. Starówka jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, bo wyjątkowo dobrze pokazuje, jak wyglądały hanzeckie miasta portowe w późnym średniowieczu. Do tego dochodzi silny, nowoczesny sektor I T. Estonia jest przecież znana z e-administracji, e-rezydencji i rozwiązań cyfrowych, a Tallinn jest ich głównym ośrodkiem. Turystyka i sektor kreatywny stały się ważnym fragmentem gospodarki, przyciągając gości zarówno na weekendy, city break, jak i na większe wyjazdy biznesowe. Współczesny Tallinn to miasto usług i technologii. Wielu mieszkańców pracuje w firmach I T, startupach, centrach usług administracyjnych i edukacji. Obok tego działa silny sektor turystyczny, hotele, restauracje, przewodnicy, organizatorzy konferencji wspierane są przez wizerunek miasta jako całoroczna destynacja.
Nie brakuje też ludzi związanych z kulturą. Galerie, muzea, centrum sztuki i projekty kreatywne w takich miejscach jak Telliskivi Creative Center czy Noblessner są dzisiaj ważnymi pracodawcami i wizytówkami miasta. Port i logistyka nadal odgrywają rolę, bo połączenia promowe ze Skandynawią to codzienność, a nie atrakcja egzotyczna. Estończycy uchodzą za ludzi powściągliwych, ceniących prywatność i osobistą przestrzeń. Na ulicy czy w tramwaju nikt nie będzie zaczepiał cię na małą rozmowę. Milczenie nie jest tutaj niezręcznością, tylko normalnym, spokojnym stanem. Wiele osób jest mało wylewnych na początku znajomości. Pod tą spokojną, chłodną powierzchnią kryje się jednak duże przywiązanie do natury, prostoty i lojalności w relacjach. Popularne są weekendy w domkach letniskowych, grzybobrania, sauny, śpiewy chóralne i różne formy rękodzieła. To społeczeństwo, które wbrew pozorom ma silne, wspólnotowe tradycje, tylko nie epatują nimi na ulicy. W Tallinie są miejsca, które warto wprowadzić do narracji. Wystarczy tam stanąć z kamerą. Starówka z placem ratuszowym, gotycki ratusz i sieć wąskich uliczek to naturalna scenografia do opowieści o hanzeatyckim mieście północy. Warto zajrzeć na wzgórza Toompea, skąd rozciąga się widok na dachy i morze, a także przejść się wzdłuż murów i baszty, które przypominają o dawnym znaczeniu obrony miasta. Kalamaja i Telliskivi pokazują drugie oblicze Tallina. Drewniane domki dawnych rybaków, stare fabryki i magazyny przerobione na restauracje, muzea i przestronne, kreatywne miejsca. To porcja warta zobaczenia. W porcie warto zajrzeć do Seaplane Harbour i okolice Noblessner, gdzie industrialny krajobraz miesza się z nowoczesną architekturą, mariną i sztuką współczesną. Tallinn jest miastem całorocznym, ale każda pora roku daje mu inny klimat. Od czerwca do sierpnia jest najcieplej. Temperatury rzędu kilkunastu, kilkudziesięciu stopni i długie, jasne wieczory sprzyjające filmowaniu, życiu ulicy, ogrodów, koncertów pod gołym niebem. Wiosna i jesień są spokojniejsze, z bardziej miękkim światłem, mniejszą ilością turystów i świetnymi warunkami do filmowania, jeśli ktoś lubi, architektury i atmosfery miasta, szczególnie gdy liście nabierają złotych kolorów. Zima potrafi zmienić starówkę w baśniową scenerię, a śnieg na dachach i jarmark bożonarodzeniowy na rynku, choć trzeba wtedy zmierzyć się z krótkimi dniami i mrozem, to daje dużą satysfakcję. Taka jest opowieść o Tallinie.
Od niewielkiej osady nad zimnym Bałtykiem przez hanzeackie porty i radzieckie zaplecze, aż po cyfrową stolicę, w której średniowieczne mury i nowoczesne biurowce stają obok siebie jak dwa rozdziały tej samej, ciągłej, pisanej historii.